Hej, fani Marvela! Myślisz, że masz zmysł Spidermana, by znaleźć to jedno inne emoji? Niektóre rzucą się w oczy jak bohater w akcji, inne mogą wtopić się w tłum jak mistrz kamuflażu. Witaj w Znajdź O D D, edycja Spider-Man. Bądź czujny i sprawdź, czy znajdziesz je wszystkie. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować po więcej epickich wyzwań. Zaczynamy! Oto nasze pierwsze wyzwanie. Czy potrafisz znaleźć Spidermana, który nie pasuje? To właśnie to inne emoji. Wolałbyś zmierzyć się z Hulkiem, czy polubić ten film? Jedno z emoji Milesa Moralesa wyróżnia się. Czy potrafisz je znaleźć? Trafione! Oto ono! Czas rozpoznać postać po emoji. Dokładnie, to srebrny surfer. Spójrz uważnie na te Iron Man emoji. Jedno jest inne. Znalazłeś je? Świetna robota. Znajdź wyjątkowe emoji Icemana. To właśnie ono. Trudne wyzwanie. Jedno z tych emoji nie pasuje. Widzisz je? Tak, to właśnie to. Który Blade wygląda wyjątkowo? Oto ten unikalny. Czas na wyzwanie. Znajdź emoji Spider-Gwen, które nie pasuje. Masz to. Oto ono. Jedno z tych emoji Spidermana jest poprawne. Czy potrafisz wybrać właściwe?
Tak, odpowiedź to C. Wszystkie emoji Venoma wyglądają tak samo. Oprócz jednego. Czy je znajdziesz? Świetnie, znalazłeś je. Jeden kolor się nie zgadza. Czy potrafisz go wskazać? Tak, siedem to inne emoji. Znajdź podstępne emoji Spider-Hama, które nie pasuje. Tak, to właśnie ono. Uważaj, jedno emoji Batmana burzy schemat. Czy je widzisz? Dobra robota. Policz emoji Spider-Gwen, Supermana, Thora i Flasha. Ile ich jest? Niesamowite, masz rację. Znajdź inne emoji Wonder Woman, zanim skończy się czas. Tak, oto ono. Który Green Arrow wygląda inaczej? To właśnie ten. Znajdź emoji, które wygląda trochę inaczej. Dobra robota. Test dla sokolich oczu. Jedno emoji Thora jest inne. Znalazłeś je? Perfekcyjnie. Znajdź inne emoji Taskmastera.
To właśnie ono! Które emoji Ghost Ridera jest rebeliantem? Myśl szybko! Tak, to właśnie to inne emoji. Jedna część idealnie pasuje do obrazka. Czy potrafisz wybrać właściwą? Dokładnie, to numer cztery. Jedno emoji Robina czuje się wyjątkowe. Czy je znajdziesz? Brawo, oto to inne. Te emoji Supermana wyglądają identycznie, oprócz jednego. Czy potrafisz je wskazać? Dobra robota! Czy potrafisz znaleźć trzy różnice między tymi obrazkami? Tak, oto trzy różnice. Znajdź emoji, które nie chce się wtopić w tło. Masz to! To właśnie ono! Tylko bystre oczy mogą to rozgryźć. Który kubek skrywa Thanosa? To kubek numer jeden. Jedno z emoji Thanosa jest trochę inne. Czy je widzisz? Tak, właśnie tutaj. Znajdź emoji, które wygląda trochę inaczej. Dobra robota. Podchwytliwa zagadka. Które emoji Lokiego nie pasuje?
Zrobiłeś to. To właśnie ono. Znajdź unikalną walkirię wśród tych podobnych emoji. Oto ta wyjątkowa. Czas na wyzwanie. Znajdź emoji Shazama, które się trochę różni. Świetna robota! Co to może być? Użyj bystrego umysłu. Perfekcyjnie, to Hulk! Przetestuj swój wzrok. Znajdziesz inne emoji Kapitan Marvel? Tak, właśnie tam! Jaka jest twoja odpowiedź? O, to ona... Spójrz ponownie. Jedno emoji zielonej latarni jest inne. Czy potrafisz je wskazać? Dobrze zauważone. Czy potrafisz znaleźć inne emoji Firestorma? To właśnie ono. Wśród tych emoji Magneto jedno nie pasuje. Czy je znajdziesz? Tak, oto ono. Tylko bystre oczy wygrają tę rundę. Możesz odgadnąć właściwego grota? Świetna robota, to A. Jedno emoji rośnie inaczej. Czy je widzisz?
To właśnie ono. Wyzwanie dla bystrych oczu. Jedno emoji Wolverina wyróżnia się. Znalazłeś je? Dobra robota. Znajdź kolor, który nie pasuje do reszty. Trzy to inny kolor. Te emoji Deadpoola wyglądają podobnie, ale jedno ma mały twist. Czy je znalazłeś? To właśnie ono! Przetestuj swój wzrok. Ile razy widzisz Shazama, Kapitana Amerykę, Groota i Cyborga? Świetnie, zgadza się. Yy, znajdź emoji doktora Strange'a, które wygląda trochę inaczej. Trafiłeś w punkt. Oto ono. Który profesor X wygląda inaczej od reszty? To właśnie ten. Spójrz na te emoji Spidermana Noir. Jedno z nich zbyt dobrze bawi się w detektywa. Czy je znajdziesz? To właśnie ono! Jedno emoji Czarnej Pantery różni się od reszty. Czy je widzisz? Tak, właśnie tam! Znajdź wyjątkowe emoji Black Bolta, które nie do końca pasuje. A oto ono! Wśród tych emoji Mysterio jedno nie pasuje do iluzji. Czy je znalazłeś?
Tak! Pomyśl dobrze, który element układanki tutaj pasuje? Numer dwa to właściwy wybór. Znajdź inne emoji, zanim skończy się czas. Znalazłeś je? Świetna robota! Czy potrafisz wykryć emoji Hulka, które wygląda nieco inaczej? Smash, masz to! Myślisz, że masz świetny wzrok? Znajdź wszystkie różnice w tych obrazkach. Oto one! Jedno emoji Daredevila wyróżnia się od reszty. Czy potrafisz je wskazać? Zgadza się. Jeden kubek skrywa Ant-Mana. Czy potrafisz odgadnąć, który to? Jest pod kubkiem numer trzy. Podchwytliwe question. Jedno emoji Ant-Mana kurczy się inaczej. Czy je znajdziesz? Tak! Spójrz uważnie na te emoji Czarnej Wdowy. Jedno jest trochę inne. Znalazłeś je? Niesamowite! Znajdź ludzki pochodnia, który wygląda inaczej niż reszta. Oto ten inny. Ostatnie wyzwanie. Znajdź emoji Scarlet Witch, które rzuca inne zaklęcie. Widzisz je?
Perfekcyjnie. Ile dziwnych Spider-Manów udało ci się znaleźć? Podziel się swoim wynikiem w komentarzach. Niektóre były łatwe, ale czy jakieś umknęły twojemu Spidey Sense? Polub, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić epickich wyzwań. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.